To już tradycja, że pleszewianie świętują kolejny nowy rok wyjątkowo, bo muzycznie. dziesiątego stycznia odbył się koncert noworoczny, oczywiście w wykonaniu ulubionej przez pleszewian poznańskiej orkiestry Sinfonietta Polonia. Tym razem usłyszeliśmy niezwykły pojedynek najbardziej znanych walców i tang najsłynniejszych kompozytorów, takich jak Piazzolla, Rodriguez, Strauss, Czajkowski czy Kilar. Całości dopełnił sopran Doroty Szczepańskiej i tenor Piotra Rafałko. Tradycyjnie także orkiestra zachwyciła doborem repertuaru oraz nowym dyrygentem, który w Pleszewie koncertował po raz pierwszy.
Czasami pytają mnie niektórzy, jaki utwór najbardziej lubię i wtedy odpowiadam, że ten, nad którym właśnie pracuję. W związku z tym, no właśnie, jak tu godzić ciężką pracę z przyjemnością, ale no jakoś to tak jest, że człowiek czasami ma dość, czasami mówi, że ach, już mi się nie chce uczyć, że a po co ja się godziłem, prawda? Po czym to wszystko zaczyna dojrzewać, wymaga czasu, dojrzewa podczas prób, podczas kolejnych występów i nagle okazuje się, że nie czuje się tego zmęczenia, o którym mówię. To się odczuwa dopiero po robocie. No, jest dużo frajdy, dużo przyjemności, szczególnie wtedy, kiedy jest pełna sala.
Hala sportowa przy Zespole Szkół Publicznych w Pleszewie rzeczywiście wypełniona była po brzegi. I choć koncert noworoczny odbywał się tutaj po raz pierwszy, nowy obiekt jest już orkiestrze dobrze znany.
Nam się tu grało wspaniale. Sinfonietta Polonia była już po raz drugi w Pleszewie w tejże sali, bo wracamy oczywiście co roku. Uwielbiamy pleszewską publiczność, nie ma chyba cieplejszej, także jest nam niezmiernie miło.
Pleszew już od sześciu lat co roku wpisuje się w trasę koncertów noworocznych Sinfoniety Polonii. Inspiracją były coroczne koncerty filharmoników wiedeńskich.
Chcieliśmy, żeby nasze koncerty się różniły i przede wszystkim, żeby nie były nigdy składanką tego, co proponują soliści i orkiestra. Więc zawsze najpierw powstaje pomysł na kolejny koncert noworoczny, potem nad tym pomysłem pracujemy i szukamy repertuaru, który byłby jak najbardziej atrakcyjny, a dopiero potem szukamy do niego wykonawców i albo się muszą nauczyć, albo mają coś w repertuarze. Przeważnie muszą się sporo nauczyć na ten koncert.
Pracujemy w trybie projektowym, także orkiestra się zbiera, podczas kilku dni pracujemy rzeczywiście bardzo ostro, po pięć, po sześć godzin dziennie nawet, czasami po trzy, to zależy od dnia. No i są z nami niektóre nowe osoby za każdym razem, także jest to takie wdrażanie się zespołowe. Są również i osoby, które grają z nami niemalże od początku istnienia orkiestry, także tak bardzo rodzinnie i, i towarzysko.
W tym roku gościnnie podczas koncertu wystąpił także kwartet akordeonowo-smyczkowy Lawita oraz dęty Varsovia Brass Quintet.